Zbawienie przyszło przez krzyż, ogromna to tajemnica. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat kolejny już wiek. Codzienność wiedzie przez krzyż, większy im kochasz go ręcej. Nie musisz ginąć już dziś, lecz ukrzyżować swe serce. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat kolejny już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat kolejny już wiek. Każde spojrzenie na krzyż niech niepokojem zagości, bo wszystko w życiu to nic wobec tak wielkiej miłości. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat kolejny już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat kolejny już wiek. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat Kolejny już wiek.
Zaczyna już jaśnieć niebo, świt się zapala różowy, już wstaje wolno dzień Boży, wczesnowiosenny, kwietniowy. Wierzby ubrane baziami, kornie się niebu kłaniają. W zaroślach budzą się ptaki, hosanna Bogu śpiewają. Od nizin, równin zielonych, ku wypołowiałym wyżynom idzie niedziela palmowa, pełna roztopów drożyną. Rój dzieci barwnie ubranych, z wiązkami bazi w ręczętach, biegnie przywitać Chrystusa, jak wtedy, w wieku odmętach.
Tak mi się czasem wydaje, o Chryste, żeś nie tam, kędyś daleko za morzem, aleś tu u nas miał drogi cierniste i tu naszym przechadzał się zbożem, puszczając palce po harfie tych kłosów, które mają ludzki jęk i echa głosów. I wiem, i czuję, że tu jest Golgota, gdzie byłeś do krzyża przybity, o Panie. Bo nigdzie nie jest tak ciężka tęsknota i taka żałość, i tak do ostatka. Nigdzie przy krzyżu Syna nie trwa matka. I zdaje mi się, że tu leżysz w grobie, który jest ciężki, zawalony kamieniem. I wiem, że straż pilna czyni się przy tobie, ale ja czekam z tęsknotą i drżeniem, bo wiem i czuję, że tutaj, o Panie, w dniu trzecim będzie Twoje zmartwychwstanie.
Alleluja! Zmartwychwstał Odkupiciel świata, co kazał w każdym znać i kochać brata. Nieść z nim brzemię, sprowadzać z błędnego bezdroży, nakarmić, gdy łaknący, przyodziać, gdy nagi, dodać w smutku pociechy, w zwątpieniu odwagi. O niechże On w duszy naszej zmartwychwstanie.
Zmartwychwstał Pan, Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, Alleluja, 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 zmartwychwstał Pan.
Na miedzach przyklękły krusze chylą czoła jesion, klon. Chrystus idzie zbawiać dusze, skroś przebitą uniósł dłoń.
I krzyż kreśli nad polami, błogosławi lasom, wsiom. O, mój Jezus zmartwychwstały, prowadź nas ku lepszym dniom.
W zmartwychwstaniu nie pomógł ci nikt. To wielka miłość, którą w nas rozlałeś, pomaga odrzucić kamień. A teraz jestem obok ciebie, w ten wiosenny poranek.
Naucz mnie, mój Ojcze, naucz mnie, jak w życiu wybrać cel i z kim ku niemu iść. Cały świat wieżą modlitwy jest, gdzie w miłość każdy ból zmienia krzyż.
Gdziekolwiek pójdziesz, tam jest On. Gdziekolwiek spojrzysz,
Tam jest On.
W zapachu kwiatu i w smaku chleba, w kolorach tęczy, w trawach i w drzewach. Posłuchaj ciszy, woła cię. Na słońce popatrz, wzywa cię. W powiewie wiatru, w deszczu kropelkach, w każdym oddechu i w rytmie serca. Głosem Boga cisza jest, cieniem Boga słońca blask, wiatr to czuły Boga gest, deszcz Krople boskich łez. Namaluję na skrupce jajka świat, jaki mi się marzy. Dla kogoś może to będzie bajka. Ja wierzę, że tak będzie, że tak się zdarzy.
Skoro Chrystus cierpiał męki i umarł na krzyżu za grzechy ludzkości, nie może być na świecie takiej udręki, tyle cierpień i tyle podłości.
Najpierw namaluję szlaczek. Czytaj, rzeka płynąca dobrobytem. Potem namaluję krzaczek. Jabłoń z owocem, nie grzechem.
Namaluję też cztery splecione dłonie. Białą, czarną, żółtą i czerwoną. Nie będzie na jajku ani śladu wojen, za to będzie fruwał wielki biały gołąb.
Chciałbym namalować coś więcej, na przykład w błękicie świeżość wód, ale każdy ma przecież serce, niech nam się nim kieruje, a stanie się cud.
Cuda, nie taki wielki, jak zmartwychwstanie. Taki cud tylko Bóg mógł nam dać. Chciałabym, by ludzie żyli, mój Panie, tak jak Ty zawsze żeś chciał.
Ludzie krzyczą piekło na ziemi, a zatem po co piekła nam dwa? Przecież łatwiej byłoby się niebem dzielić i krzyczeć dwa nieba, nieba dwa.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą.
By uczcić papieża, trzeba dobrać słowa, by prawdziwa była zawsze z słów wymowa. O jego wielkości i pracy codziennej, o jego wysiłku, miłości niezmiennej.
Dla tego, co dobre i co sprawiedliwe, co oznacza prawdę i to, co uczciwe.
Pracowite życie naszego papieża, bo on nieustannie do pokoju zmierzał. Wołał o sumienność, prosił o uczciwość, wzywał o rozsądek i o sprawiedliwość.
Dziś wypłyniemy już razem łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej prawdy siecią i słowem życia.
Papież Jan Paweł drugi, nasz kochany Ojciec Święty, papież Polak, dzisiaj sługa Boży, który, jak wierzymy, należy już do grona świętych w niebie. Był niezwykłym człowiekiem w dziejach Polski i świata. Jego życie, pontyfikat zmieniły losy wielu ludzi, a nawet narodów. Ojciec Święty był wielką osobowością, chyba największą, niezwykłą w historii. Kształtował nasze charaktery, wpływał na losy świata, a jednocześnie wydawał się taki bliski, przyjacielski. Żartował i płakał, modlił się i uśmiechał.
Do apartamentów papieskich spłynął anioł. Słychać było szelest jego skrzydeł. Blask otoczył złożonego cierpieniem człowieka. Karola Wojtyłę, człowieka niezwykłego, papieża, którego znał cały świat, Jana Pawła Wielkiego. Przybysz niebieski wyciągnął dłoń, ziemia wstrzymała oddech. Z placu Świętego Piotra płynęły wciąż modlitwy, pozostał jeszcze z nami. Lecz świetlisty gość patrzył z miłością na umierającego, a czysta dusza odpływała, aż wreszcie rozległy się słowa. Odszedł do domu Ojca, by nam błogosławić.
Potrzebujesz dłoni mego serca, błogego zapału, kropli potu i samotności.
Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś
Wśród pisanek i strojnych palemek, wśród święconek w koszach wiklinowych, zmartwychwstanie Jezusa na ziemi przypomina baranek cukrowy. Nowe życie w przyrodzie nastaje, czego jajko symbolem jest trwałym. Jajkiem więc się dzielmy nawzajem, bo tak każe obyczaj prastary. A życzenia składajmy najmilsze, takie szczere i takie serdeczne. Nie zapomnij ich złożyć najbliższym. Niech uśmiechy rozkwitną świąteczne. Niechaj wszystkim utrudzonym świąteczne zaranie.
Niechaj wszystkim utrudzonym świąteczne zaranie.
Jaśnieje wielkanocny i Boży Baranek.
Jaśnieje wielkanocny i Boży Baranek.
Troski niechaj uciszy, otuchą ogrzeje.
Troski niechaj uciszy, otuchą ogrzeje.
I na sercach położy kwitnącą nadzieję.
I na sercach położy kwitnącą nadzieję.
Naucz mnie, mój Ojcze, naucz mnie, jak w życiu wybrać cel i z kim ku niemu iść. Cały świat wieżą modlitwy jest, gdzie w miłość każdy ból zmienia krzyż. Gdziekolwiek pójdziesz, tam jest On. Gdziekolwiek spojrzysz, tam jest On. W zapachu kwiatu i w smaku chleba, w kolorach tęczy, w trawach i w drzewach. Posłuchaj ciszy, woła cię. Na słońce popatrz, wzywa cię. W powiewie wiatru, w deszczu kropelkach, w każdym oddechu i w rytmie serca. Głosem Boga cisza jest, cieniem Boga słońca blask. Wiatr to czuły Boga gest, deszcz to krople boskich łez.
Naucz mnie, mój Ojcze, naucz mnie, kiedy wyruszyć mam i którą wybrać z dróg.
Cały świat wieżą modlitwy jest, gdzie w miłość każdy żal zmienia ból. Gdziekolwiek pójdziesz, spotkasz go. Gdziekolwiek spojrzysz, dojrzysz go. Gdy błądzisz w mroku, on jest jasnością. Gdy gniew rozpalasz, on jest miłością. Posłuchaj ciszy, woła cię. Na słońce popatrz, wzywa cię. I dokądkolwiek niosą cię nogi, on jest początkiem i końcem drogi.
Blask, wiatr to czuły Boga gest, deszcz to krople boskich łez. Głosem Boga cisza jest, cieniem Boga słońca blask, wiatr to czuły Boga gest, deszcz to krople boskich łez.
Bardzo dziękuję wszystkim naszym uczniom, artystom. Jak zwykle dzisiaj stanęliście na wysokości zadania i piękny wyraz artystyczny dzisiejszego tutaj spotkania. Bardzo dziękuję, że przybliżyliście nam tutaj postać naszego byłego papieża Jana Pawła drugiego. Bardzo dziękuję również paniom, które przygotowały dzisiejszą uroczystość, pani Renacie Plucińskiej, pani Edycie Drewniak-Przybylskiej i pani Ewie Papiernik, która zawsze też się włączy tutaj w pomoc i w dekorację. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Tym, tą uroczystością przybliżyliście nas do świąt wielkanocnych, które już niedługo przed nami. I właśnie tak się składa, że dzisiejszy dzień jest w zasadzie ostatnim dniem, kiedy przyszliście do szkoły przed przerwą świąteczną, wielkanocną. Dlatego też z tej okazji chciałabym złożyć wszystkim uczniom, nauczycielom, pracownikom, jak również i waszym rodzicom, myślę, że przekażecie w domu rodzicom, najserdeczniejsze życzenia świąteczne, wielkanocne. Życzę, abyście te święta spędzili właśnie w rodzinach, w swoich domach, żebyście odpoczęli, a ponieważ już wiosna, mimo że aura trochę niesprzyjająca, ale być może zaświeci słoneczko nam i żebyście ten okres świąt przeżyli właśnie w takim spokoju i odpoczynku, abyście z nowymi siłami mogli potem wrócić znowu do szkoły.